Jestem Tamara, jestem trenerką mentalną, która od lat wspiera zawodników, trenerów i całe zespoły w ich codziennej, często niewidocznej walce. Opowiem Ci dzisiaj o jednym z najbardziej chyba przemilczanych tematów w sporcie. O samotności trenera. O tej cichej przestrzeni między boiskiem a szatnią. W chwilach, w których jako trener czujesz, że wszyscy liczą na ciebie, ale ty nie masz się do kogo zwrócić. Bycie trenerem to jest ogromna odpowiedzialność. Pracowałam z wieloma trenerami, dalej pracuję i widzę, jakie emocje nimi targają i jak nie są w stanie nad wszystkimi emocjami zapanować. Nie mają się do kogo zwrócić, nie mają z kim porozmawiać, duszą to w sobie. Tak jak powiedziałam, bycie trenerem to jest ogromna odpowiedzialność. Ty jako trener jesteś liderem, motywatorem, jesteś strategiem, czasem jesteś psychologiem, ojcem, matką, policjantem i terapeutą, wszystkim naraz. A przecież jesteś tylko człowiekiem. 7 na 10 trenerów doświadcza objawów chronicznego stresu. A większość z nich nie mówi o tym nikomu. Taki przykład. Jesteś na treningu. Miało być super. Zaplanowane wszystko od A do Z, rozpisany trening, prosty układ, przećwiczenie stałych fragmentów. A tu zespół jakiś taki rozlazły. Zero koncentracji. Ktoś się spóźnił, ktoś się kłóci, ktoś ma focha. W końcu jeden z zawodników obraża innego, wychodzi z sali zdenerwowany albo rzuca hasło: to bez sensu i tak przegramy. Ty, jako świetny trener, próbujesz opanować sytuację. Uspokajasz głosem, choć w środku ciśnienie u ciebie jak w szybkowarze. A po treningu jest telefon z góry. Być może to zarząd. Co mówią? Jak to możliwe, że jeszcze nie widać poprawy? Przecież daliśmy ci wolną rękę. Wracasz do domu. Partner, partnerka, mąż, żona patrzy i mówi: długo jeszcze będziesz siedzieć z tymi telefonami? Milczysz. Nie chce ci się tłumaczyć, że właśnie próbujesz ratować sezon, relacje i swój własny spokój.
Zostajesz sam. Z emocjami, których nikt nie widzi. Z myślami. Może to ja się nie nadaję. Z uczuciem. Nie ogarniam już. Trenerzy bardzo często nie potrafią mówić o swoich emocjach. Ale dlaczego? Bo nikt ich tego nie nauczył. Bo pokazanie słabości traktujemy jako porażkę. Ale co się dzieje z nieprzepracowanymi emocjami? One wracają w różnej postaci, w postaci irytacji, zmęczenia, wypalenia, niecierpliwości. Samotność w roli lidera to najczęstszy niewidoczny czynnik prowadzący do wypalenia. Pamiętaj, że to, czego nie nazwiesz, nie możesz zmienić. Złość, zmęczenie, rozczarowanie to jest okej. To jest wszystko normalne, ale to trzeba zauważyć. Wyjaśnijmy jeszcze raz. Emocje, które tłumisz, nie znikają. One się tylko chowają, ale nie przestają działać. Kiedy je ignorujesz, one wracają. Wracają i to z podwójną siłą. Najpierw jako delikatny sygnał. Później jako stan, który cię przytłacza. Nieprzeżyta złość wraca jako irytacja na zawodników za drobiazgi. Niejednokrotnie się tak zdarzało, że zawodnik zrobił coś nie tak, jakiś drobiazg, a ty wyładowałeś na nim swoje frustracje, potem miałeś z tego poczucie winy. Z tego powodu poczucie winy. Smutek, w co się przeradza? Jako zmęczenie, którego nie da się odespać. Lęk jako niepewność, którą maskujesz twardą miną. Poczucie winy to jako wewnętrzny krytyk, który mówi: to wszystko twoja wina. Wiesz, co jest najgorsze? Że zaczynasz się odcinać od innych i od siebie. Przestajesz ufać. Przestajesz mówić. Przestajesz być sobą. I tu się właśnie zaczyna wypalenie.
Bo samotność w roli lidera nie polega na tym, że nie masz wokół siebie ludzi. Polega na tym, że nie masz z kim pogadać naprawdę. Bez oceny, bez masek, bez tej całej pozy sportowego bohatera. Prawda jest taka, że wypalenie nie przychodzi z dnia na dzień. Ono zaczyna się wtedy, kiedy przez zbyt wiele dni z rzędu udajesz, że jest okej, kiedy wcale nie jest. Do tego dochodzi presja. Mamy teraz trzy rodzaje presji, które są wywierane na trenerze. To są trzy siły, które ciągną cię w różnych kierunkach. Jest tak presja z góry, czyli zarząd, sponsorzy i media. Presja z dołu, zawodnicy, rodzice, oczekiwania. Presja wewnętrzna, twój perfekcjonizm, ambicja, krytyk wewnętrzny. Z zewnątrz wygląda to prosto. Jest trener, jest zespół, są wyniki. Ale prawda jest taka, że ta rola to presja w czystej postaci. I co gorsze, to presja z trzech stron jednocześnie. Co to jest ta presja z góry, czyli ten zarząd, sponsorzy, media? Zarząd chce wyników. Proste. I to szybko. Sponsorzy chcą widoczności, sukcesów, idealnego wizerunku. Media czekają na każdą porażkę, każdą kontrowersję, każdą wpadkę, którą będą mogli skomentować. Czujesz, że nie możesz się potknąć, że nie masz prawa do błędu, bo każda decyzja jest pod lupą. To jest ta pierwsza siła. Siła, która teoretycznie ciągnie cię w górę, ale nie po to, byś wzrastał, tylko żebyś był na widoku. Ale im wyżej wejdziesz, tym łatwiej cię zepchnąć. A co to jest ta presja z dołu? Czyli zawodnicy, rodzice, oczekiwania. Zawodnicy czekają, że będziesz wsparciem, mentorem, liderem. Rodzice, że dasz ich dzieciom szansę, że spełnisz ich ambicje. Całe środowisko oczekuje, że będziesz idealnym połączeniem psychologa, motywatora i stratega. A kiedy nie spełniasz, nawet przez chwilę zaczyna się. Trener się zmienił. Trener nie rozumie. Trener się wypalił. Trener do zwolnienia. Zwalniają cię najpierw zarząd, później zwalniają cię rodzice, zwalniają cię kibice.
Ta presja ciągnie cię w dół, bo stajesz się odpowiedzialny za emocje innych. Ale nikt nie bierze odpowiedzialności za twoje emocje. No i jeszcze jest ta trzecia presja. Ta presja od środka, czyli ty sam. Najmocniejsza, najtrudniejsza. Presja wewnętrzna, twój perfekcjonizm, twój wewnętrzny głos: nie wystarczyło, powinieneś więcej, zawiodłeś. Ta presja jest w tobie codziennie. I to ona najczęściej cię zjada. Zjada cię od środka, po kawałku. Fakt jest taki, że większość trenerów wypala się nie dlatego, że zawodnicy są trudni, tylko dlatego, że głos w ich głowie mówi im, że nigdy nie są dość dobrzy. Wyobraź sobie, że stoisz na cienkiej linie zawieszonej nad przepaścią. Balansujesz, starasz się nie spaść. Z góry ciągną cię zarząd i media, oczekują sukcesów. Z dołu ciągną cię zawodnicy, potrzebują twojego wsparcia, a w środku ty sam ciągniesz się za kołnierz, bo chcesz być idealny. Jak długo można wytrzymać? Jak długo możesz stać na tej linie, jeśli nikt nie trzyma cię za rękę? Ty jako trener, ty jako lider nie możesz być samotnikiem. Potrzebujesz systemu wsparcia. Nie luksusowego, normalnego, takiego codziennego. Kogoś, z kim będziesz mógł pogadać, szczerze. Przestrzeni, w której możesz zdjąć maskę. Czasu, w którym nie jesteś trenerem, tylko człowiekiem. Bo jeśli ty się nie zatroszczysz o siebie, nikt tego za ciebie nie zrobi. A presja nie zniknie. Ona tylko zmieni formę. Z zewnętrznej na wewnętrzną. Za chwilę powiem Ci o czymś, co pomaga presję przetrwać. W tak zwanym empatycznym przywództwie, która zaczyna się od czego? Od empatii do siebie. Lider, który nie dba o siebie, i trener, bo trener jest liderem, który nie dba o siebie, nie jest w stanie prowadzić innych. Twoja kondycja psychiczna to nie jest luksus. To warunek skuteczności.
Co możesz zrobić już dziś? Możesz poprowadzić dziennik emocji. Codziennie po treningu wystarczą 2 minuty. Zadaj sobie pytanie. Co czuję teraz? Zapisz. Bez cenzury. Złość, frustracja, a radość, ulga. Wszystko jest okej. Nie chodzi tutaj o żadną analizę. Chodzi o to, żebyś był świadomy. Żebyś był świadomy tego, co w tobie się w tej chwili dzieje. I teraz taka mikroregeneracja. Codziennie, choćby przez 10 minut. Zrób coś tylko dla siebie. Bez telefonu, bez zawodników, bez analiz. Spacer, muzyka, kawa w ciszy, chwila w aucie. Cokolwiek, co pozwoli ci wrócić do siebie. Porozmawiaj z drugim trenerem. Jeden telefon, jedna rozmowa w tygodniu z kimś, kto wie, co to znaczy być po drugiej stronie ławki. Nie musisz dźwigać tego sam. To nie słabość, to mądrość. Powiedz mi szczerze, kiedy ostatni raz ktoś zapytał cię, a ty jak się czujesz? Jeśli nie pamiętasz, to ja dzisiaj to zrobię. Jak się czujesz, trenerze? Bo od tego pytania zaczyna się empatyczne przywództwo. Od tego pytania zaczyna się prawdziwa troska, nie tylko o innych, ale przede wszystkim o siebie. Jeśli chcesz zobaczyć, co naprawdę dzieje się w tobie, zostań jeszcze chwilkę. Za moment poprowadzę cię przez krótkie ćwiczenie mentalne, które pomoże ci zauważyć emocje i zadbać o siebie. Znajdź sobie takie miejsce, w którym przez kilka minut nikt nie będzie ci przeszkadzał. Usiądź wygodnie. Możesz zamknąć oczy. Weź głębokie 3 oddechy. Wdech nosem. Zatrzymaj na chwilę powietrze. Długi wydech ustami. Poczuj, że masz przestrzeń dla siebie, dla swoich emocji. Krok drugi to jest 5 pytań do siebie. Weź teraz kartkę I odpowiedz sobie na tej kartce albo w głowie. Nie oceniaj odpowiedzi. Nie analizuj ich. Po prostu bądź sobą, bądź ze sobą szczery. Pierwsze pytanie. Jak dzisiaj się naprawdę czuję? Fizycznie i emocjonalnie. Nie mów ok. Nie dawaj odpowiedzi ok, tylko daj konkret. Czuję się spięty, przemęczony, wkurzony, smutny, dumny, zrezygnowany. Drugie pytanie. Co mnie dzisiaj najbardziej wyprowadziło z równowagi? Co mnie zdenerwowało? Czy ktoś przekroczył moje granice? Czy była sytuacja, która we mnie została i nie daje mi spokoju? Pytanie trzecie. Czy w tym tygodniu miałem chwilę tylko dla siebie? Nie jako trener, tylko jako człowiek. Czy mam w ogóle przestrzeń, w której nie muszę pełnić żadnej roli? Czy odpoczywam, czy tylko zmieniam zadania? Pytanie czwarte. Czego teraz potrzebuję, żeby dojść do siebie? Może to cisza? Może potrzebuję rozmowy, a może snu, a może wyłączyć telefon. Czego naprawdę mi brakuje? Pytanie piąte. Czy pozwalam sobie czuć trudne emocje? Czy od razu zakładam maskę pod tytułem jest okej? Czy jestem gotów powiedzieć sobie samemu, tak, dzisiaj jest mi ciężko i to jest okej. I teraz zrób takie podsumowanie tego wszystkiego. Weź jeszcze jeden głęboki oddech. Zapisz sobie jeszcze jedną myśl lub jedno zdanie, które najlepiej opisuje Twój aktualny stan. Na przykład, jestem zmęczony, ale świadomy. Dziś daję sobie przestrzeń na oddech, na przykład. Jeśli ten odcinek trafił do Ciebie, to niech będzie Twoim znakiem, że nie musisz być niezniszczalny. Możesz czuć, możesz potrzebować wsparcia, możesz nie wiedzieć. I to wszystko nie czyni Cię słabym. Czyni Cię człowiekiem. W następnym odcinku porozmawiamy o tym, jak emocje wpływają na relacje w zespole, jak się nie spalić w konflikcie, jak budować drużynę bez wybuchów. Mówi się, że dobry lider to ten, który widzi ludzi. Ale ja wierzę, że najlepszy lider to ten, który widzi też siebie.
Lider, który nie dba o siebie, nie jest w stanie prowadzić innych. Bo z pustego nie nalejesz. Bo jeśli sam jesteś wyczerpany, bo jesteś pogubiony, przeciążony, to twoi zawodnicy czują to szybciej niż ty sam. Pamiętaj, że twoja psychika to nie luksus. Kondycja psychiczna trenera to nie jest fanaberia. To warunek skuteczności. To fundament, na którym budujesz atmosferę w zespole, relacje i zaufanie. Jeśli się nie zatrzymasz, nie zregenerujesz, nie wyregulujesz swoich emocji, one przejdą na drużynę. Trening może być perfekcyjnie zaplanowany, ale jeśli ty jesteś spięty, wkurzony i wypalony, to oni odczują to na własnej skórze. Dziękuję za dzisiaj. Dziękuję, że wysłuchałeś, że wysłuchałaś. Mam nadzieję, że wkrótce odsłuchasz kolejnego odcinka o tym, jak emocje wpływają na relacje w zespole. Do usłyszenia.